It was at this moment that he knew. He fucked up.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze, która kiedyś była na kanale, ale była w bardzo kiepskiej jakości, dlatego jakiś czas temu postanowiłem ją całkowicie wywalić. I sobie o niej przypomniałem. Twórcy dodali sporo nowości, poprawili grafikę, poprawili misje. No, teraz są trudniejsze, dłuższe, więcej strzelania. Tak więc postanowiłem do tego wrócić. Zero Caliber Reload. Ponadto na Facebooku widziałem, że ludzie się pytają o jakieś fajne strzelanki, a Zero Caliber swego czasu było uznawane jako coś w stylu VR-owego Call of Duty. No ale zaraz wam wszystko pokażę. Tu mamy naszą kwaterę główną. Dzień dobry. Okej. Squad Operation. Gry multiplayer. Solo Operation. No to nie muszę nikomu mówić. Loadout. Dobra. Tutaj odblokowujemy sobie bronię, dodatki do broni i sobie ją modyfikujemy. Zaraz wam pokażę jak. Ja w tym momencie mam coś takiego. O. To jaki fajny. I mamy tutaj karabiny, SMG, shotguny, karabiny takie, wiecie, snajperskie i tak dalej, no i pistolety. Do każdej z tych rzeczy możemy sobie kustomizować wylot lufy, oczywiście za pieniądze i odblokowanie rangi. Pieniądze dostajemy przechodząc kolejne misje i tym samym awansujemy w rangach. Shooting range. Tutaj jest fajnie, bo możemy sobie przetestować wszystkie bronie, jakie są dostępne w grze, łącznie ze wszystkimi dodatkami. Pokażę wam coś fajnego. Tutaj jest informacja odnośnie Akimbo. Weźmiemy sobie... Dobra, nie będzie to. Skustomizujemy sobie, bo dlaczego nie? Weźmiemy sobie, nie wiem, ten silencer. Tutaj sobie może weźmiemy o, ten taktyczny laser. Tutaj nie można. To jest fajne. Możemy sobie, kurczę, skopa walnąć maksymalnego. I nie wiem, jakiś ten magazynek. I patrzcie na to. <laughs> Już jest ciekawie, nie?
To. <laughs> To jest fajny bajer. Chociaż możemy sobie też to robić klawiszem, ale i tak nie zmienia faktu, że jest świetnie. Uhu. Dobra, ale mniejsza z tym. To sobie no, zdejmij. Aha, nie mogę na razie zdjąć. Dobra. Jeżeli nie mam innego. Okej, weźmiemy sobie jeszcze jedno. To zostawimy. Tego nie chcę. Chcę to. I chcę to. No. Wyjeżdżaj magazynek. To. To. No, chodź tu. I teraz patrzcie. Wystrzelamy wszystko. Magazynki off. Do pasa. Odbezpieczamy. Kurde, świetnie. No dobra. Nie ma co się bawić. Lecimy do operacji. Kampania. Ja sobie już tak kilka przechodziłem i muszę powiedzieć, że no jest naprawdę momentami ciężko, wiecie. Świetne jest to, że przed każdą misją mamy tutaj, możemy sobie zmontować jakiś inny zestaw. Oczywiście później go nie będzie, póki nie odblokujemy, żeby sobie samemu go dostosować, kupować. Ale weźmiemy to. Możemy sobie też zmieniać kolorki i rodzaj. Nie, no taki będzie chyba najlepszy. Ale i z tym, czy i z tym? Dobra, idę z tym.
Firefight ahead of us. Might be civs. Permission to engage.
Permission granted, Lieutenant.
Dobra, luz.
Spread out and watch for the civilians.
Weapons free!
Spoko. Świetne jest to, że twórcy pozmieniali misje.
Stand your ground, fellas. Think of your families.
Znaczy, o kurde.
What the hell? I thought we had no reinforcements. Take cover!
Misje ogólnie są takie same, ale są o wiele bardziej budowane.
Dobra. Olać to. O żeż ty. Jeszcze tam? Shit! Kto jeszcze we mnie strzela? O, shit. Przestawimy sobie na jednostrzałowy. Ja mam fajny tutaj też pistolecik. O, sorry. Szczerze powiem, że gra jest naprawdę fajnie taktyczna. Tam ktoś jest. Kurde, nie strzelę przez okno. Możemy sobie oczywiście podnosić broń z przeciwników, żeby sobie ją, nie wiem, stestować albo coś takiego. I automatycznie mamy do niego magazynki. To jest fajne, nie? Jak kurczę w kodzie. Możemy się oczywiście wspinać na wszystko tak naprawdę. Hello! O, granaty. Z granatami jest też fajny bajer, bo nie musimy wyciągać zawleczki normalnie rękami, tylko możemy zbliżyć do ust. Uuu! Ty, a ja to mogę wziąć? Kuźwa, mogę. Tego nie było poprzednio. Ty. Gdzie jest moja tarcza? A ty kim jesteś? Na górę chyba trzeba iść. Tak. Uuu. Dobra, to tarcza mi nie... Ty! Czy na tarczy był magazynek? Wow! Ale bajer! Kurde, zaje fajnie. To tego nie było poprzednio. Uuu. Dobra, ale ja muszę tutaj wyłączyć... Aha. To na razie wyrzucę. To sobie wezmę.
Tarcza, poczekaj. O shit. O, fuck. Ha. Dobra. Olać tarczę. Shit. No wychodź. What the...
Sector clear. Talk to their leader. Might have some information.
Friendly's inside. Hold your fire.
Dzień dobry. Nie no, nie będę w niego strzelał.
You're OSA. That's a relief. We had to delay them while our families get away. The Toloki are not around if they find you.
Salt, multiple hostiles approaching your location.
Nie, shit.
Defensive positions near the house. I've got visual.
Gdzie?
Please, not again.
Protect the civilians.
O shit. No dawaj. Kurde, nie wiem, jak to się robi. Dobra, chyba już. No. Shit. To, gdzie? Skąd?
O, shit! Aaaa! No gdzie ty jesteś?
We're clear. For now.
What were we thinking? We'd be dead if not for you. Thank you.
No need. The evac team will arrive soon. You better get going ASAP.
<sighs> Come on, fellas. We're leaving this hellhole.
W takich sytuacjach zwykle bywa tak, że jeszcze coś będzie mnie czekać. Chociaż może już nie. I tak, mamy punkty doświadczenia, mamy kasę, jaką zarobiliśmy gdzieś. I co odblokowaliśmy? No, dawaj. O, jaki ładny. Operation Woodpecker, Shockwave. Dobra, lecimy dalej. Co my mamy tu? Nie, to chyba będzie znosić za bardzo. A tu? Dobra, idziemy najpierw z tym. No. Gra ma również tryb Multiplayer.
Talia, did you hear that?
Saw it on the screen. A huge explosion a few clicks north of your position.
Coś pierdykło.
Tell me something I don't know. My ears are still ringing.
The general is on the line.
Wow.
Wants me through.
That explosion came from a purification district. Water in Chicago is made in those facilities. Land the squad, march to the purification district 8. Remember, it's a small suburb, but make it quick.
Shit.
We cannot let the Toloki inflict any further damage. You can count on me, sir. Oscar Mike, soldiers, look alive!
Haha. Szkoda, że nie można do budynku wchodzić. To jest właśnie kiepsko. Ja sobie pożyczę twoją broń. Kolego.
Albo nie. Nie strzelać, nie strzelać! Czekajcie, jeszcze nie strzelajcie, nie strzelajcie. Nie, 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 nie. O shit, ja tu nic nie ma. Kto mnie trafił? Co mamy tutaj? Europa. Quick Co-op, Quick PvP, Advance. O, czyli jest tu player versus player. <laughs> No server. O shit. Mam cię. Ty który? Dobra, lecimy za Kimbo. Really? Mam wrażenie, że ja gram kurde z tymi, z botami, a ja przeciwko nie botom.
Det var jätteintressant att höra på då. Ja, lite så.
A. Shit.
Aha. Headshot.
God, this smells awful. You should have gotten used to the Tlaluki smell already. Press on. The purification plant is waiting.
Ten jak wyjechał. O, o. Shit. Tak na wszelki wypadek. No i nie mam MP5.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No sorry gościu, ale to już... Ty wszedłeś centralnie, jak strzelałem. Shit.
This is a dead end, but there is a Tloki below. It's just a lock. Shoot it and dropkick that bastard.
O tak. I granat. Zaraz wam pokażę. Pał. Nara, chłopaki.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Powaliło ci się. Kurde, nie mogłem trafić. <laughs> No to akurat było do przewidzenia, nie sądzicie?
Jak widzicie, gra ciekawa. No i też ładnie wyglądająca, jak na Questa. No okej, no wiem, że są ładniejsze i tak dalej. No tutaj mamy strzelanie, wybuchy i takie tam. Z tego co wiem, jest chyba też ta gra na Steamie. No i wiadomo, lepiej wygląda. Ale mimo wszystko gra jest naprawdę świetna. O 11 tysięcy, jak miło. Co my możemy tu kupić? Wiem, coś chciał fajnego, ale nie wiem co. Dobra, moi drodzy, tak się właśnie prezentuje. Zero Caliber. O, na PvP też jest nasz Uuu, super. Super, super. No. To. Tak się prezentuje Zero Caliber Reload na Questie. Mam nadzieję, że kogoś zaciekawiła ta gra. Jeśli tak, mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się o tu. Albo sobie zbierzemy ekipę, stworzymy sobie jakąś własną grę PvP. Będzie fajnie. Dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hejos! Pa! Au!